Proszę pana, mam taką sprawę.
Tak.
Czy spółdzielnia mieszkaniowa, proszę pana, podała mnie do sądu? Sprawa trwała, proszę pana, pięć lat, pięć miesięcy i dziesięć dni. Ja od nich teraz chcę zażądać odszkodowania.
Tak.
Ej,
To na podstawie artykułu czterysta piętnaście
czterysta piętnaście, o, o to chodzi.
Kodeksu Cywilnego i, i pisze się i następnych.
O, widzisz pan?
Był pewny, że, że będzie kasa duża i będzie miał na te różne rzeczy. A po prostu jeszcze napisałem odwołanie i, i sprawa się odwróciła do góry nogami. Taka jest. Do środka, proszę, niech pani wejdzie. Co tam słychać nowego? Niech pani siądzie sobie, niech pani sobie siądzie.
A przyszło.
Przyszło znowu, tak?
Tak.
Przyszło to, aha, aha, to, a to jest y, awizo, tak? To co pani w domu nie było wtedy.
Tak.
I co oni tutaj znowuż y, piszą w pani sprawie? Aha, aha, to już on y, następny raz był, nie zastał panią. Połówkę, tak.
Słucham.
Ja chciałem z kierownikiem wydziału.
Przy telefonie Bugajska, słucham.
Proszę panią, ja mam taką prośbę, chciałem się poinformować w sprawie waloryzacji za czwarty kwartał dziewięćdziesiątego piątego roku.
Odmowę dostanie.
A sama ustawa w treści mówi, że to jest waloryzacja za czwarty kwartał dziewięćdziesiątego piątego roku.
Tak, proszę pana, wiem. Proszę złożyć odwołanie do sądu.
Halo? Setki, setki pisemek redagowanych przez y, sądy. Każde takie pisemko było przysłane do mnie przesyłką poleconą, więc to miliony jest PiS, a więc no miliony złotych wydały polskie sądy po to, żeby nie załatwić do dziś tak prostej sprawy. A więc ja mocuję się już z tym od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku i chyba no, do ostatniego tchnienia będę tą wojnę kontynuował.
Nie wiem, proszę pana, czy źle zredagowana jest ustawa, czy, czy złe są przepisy wykonawcze do ustawy, bo to jest co innego, a to jest co innego. Chciałem jest to waloryzacja za czwarty kwartał dziewięćdziesiąt pięć, a nie dziewięćdziesiąt sześć. Więc powinna waloryzacja przysługiwać, no ale...
No tak, no ja też tak
No ja też tak uważam, no ale to, co my uważamy, to nie jest jeszcze najważniejsze.
odczytuję. Z całej Polski do mnie no, ludzie zwracają się w przeróżnych sprawach karnych, cywilnych, administracyjnych. No, teraz najwięcej to w sprawie rent, rent socjalnych, zasiłków, no, alimentacyjnych, no, no bo rozniosło się o mnie, że te skutecznie pomagam, no ale ja nie jestem w stanie no, wszystkiego tego przerobić, bo mam też ograniczone możliwości fizyczne, psychiczne, no ale staram się jak najwięcej tych spraw przerobić, żeby no, zwyciężało prawo, a nie przemoc. Proszę panią, z syndykiem chciałem rozmawiać.
Proszę pana, nie ma od godziny pani syndyk, do pana.
A pan Barczyński jest?
Też nie ma.
A czy jest ta pani Skat?
Nie ma.
No to klątwa jakaś jest.
Proszę?
Klątwa jakaś.
No to ja tego nie wiem, proszę. Była ta pani syndyk, ma tam pracę.
Nieobecności, bo wie pani tyle lat dzwonię i tak pytam i pytam i, i nie ma, i nie ma. Dobra. Możemy iść tam. Proszę tam panu Wiśniewski. Dobra, to już panie Józefie, pomaleńku może pan iść. To tak jak mówiłem.
Panie Zbyszku, to, to, to już dalej to pan będzie pisał.
Tak. Tak, niech pan liczy na mnie, ja doprowadzę tą sprawę do końca. Zobaczy pan, obalę ten wyrok i jaki będzie odszkodowanie.
To ja liczę na pana.
Będzie odszkodowanie, wie pan.
O. Tutaj jak ZOMO, milicja w stanie wojennym chciała się dostać do tych pomieszczeń, bo jak ja wyjeżdżałem, to zostawiałem y, z, zamknięte i ojciec staruszek schorowany, no nie mógł się przeciwstawić tym draniom, no to wzięli łom i tu wyrwali to. To także ja tutaj trochę już naprawiałem tak, żeby jakoś to się trzymało, ale to no tutaj nawet zaprawą poprawiłem, no i to są ślady, to jest, to jest moja historia i nawet tego nie chcę zmieniać, bo, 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 bo to, to jest cząstka mojego życia, no. Że ja to kocham, to, to.
Syn ratuje ludzi w takich potrzebach koniecznych. Bo takie ostre listy nieraz pisze, że mówię: Zbyszek, nie pisz takich ostrych listów, bo ciebie jeszcze wsadzą.
Nie ma sądu w Polsce, żebym ja od roku pięćdziesiątego trzeciego nie wysyłał listów. Ja systematycznie. O teraz szykuję taką porcję gdzieś sto trzydzieści tysięcy pism procesowych, które w jednym dniu wniosę i mi muszą przyjąć. To trzeba się ze wszystkim zapoznać. I który sędzia to przerobi w tej głowie swojej? Żaden.
Halo?
Halo, dzień dobry.
A, dzień dobry.
Jakoś słabo słychać. Panie profesorze, dzwoni Choroszyński Zbigniew z Kunowa.
Znaję, znaję.
Ja mam już następną porcję pism procesowych, dwieście pięćdziesiąt tysięcy pism procesowych.
To pan się zagubi w tym wszystkim.
Nie, nie zagubię się, bo dwanaście osób przeciętnie bierze, bierze udział przy biciu pieczęci.
dwanaście osób bije panu pieczątki?
Tak.
Porąbało pana chyba.
To jest kosmetyka, już kończymy to.
To żukiem pan będzie te dokumenty wiózł? Czy
Nie, ja powiedziałem panu przed chwilą, że co najmniej chyba trzy, trzy traktory, yy, przyczepy, co wożą yy, te byki na spęd, no to w topach wpakujemy, plandekami przykryjemy.
pan dokumenty z bykami pan będzie dokumenty woził? Coś pan oszalał.
Ciągle ludzie do mnie przychodzą i, i także w przyszłym, w przyszłym tygodniu, a to napiszę pismo i to raz, dwa mi przywrócą. Tak, tak, to proszę pana, ludzi się umie